Witam. Dzień dobry. Konsolka, jakieś kalambury może nie było. Była fifka, były familiada była, takie rzeczy, taki klimat. I paintball. No, bo tam jakiś medyczniak, ktoś tam miał coś. A wszyscy oczywiście byli chorzy, akurat potrzebowali. A tak o, bardzo grzecznie. Nie było ani jednej kobiety w naszym otoczeniu. Full męski, kawalerski. Mieliśmy jakiś nightclub niedaleko nas, ale to nawet nikomu przez myśl nie przeszło. Zostawię bagaż na mieście, wiesz co? Squishy Clown. Wydaje mi się, że bagaże można zostawić na dworcach. Jestem prawie pewien, że coś takiego jest. Ale chyba nie wiem, czy z tego kiedykolwiek korzystałem. Może widzowie powiedzą. XN się do D4. XN to potrzebuje coachingu od Dawida. Jak chce kiedyś tego mastera wbić. Zamówiłem na lotnisko bagaż, to wyzywali policję, że coś bomba? Co ty dajesz? XN pluje na Overa? Ej właśnie, bo ogólnie wczoraj dostałem informację, że była jakaś drama między Overem a XN-em. Ja tak szczerze nawet nie wiem, co to była za drama. Z tego, co się orientuję, oni się naprawdę chłopaki bardzo lubią, szanują i wątpię, żeby tam jakaś mega spina poleciała, nie? Albo jak jeżeli są spiny, bo to zawsze są jakieś spiny, to ta kolejnego dnia to już nikt o tym nie pamięta. Więc to tak. XN się zdecydował, poszedł solo grać. A spytam, czy gra dzisiaj. A bo dobra, nie pytam, nie będę też tak codziennie trupy. Jak chciał, to się odezwie, nie? Może ma ochotę pograć solo, se gra. <clears throat>
GG.
Walka tego typu.
Dobra, Remek, ja dziękuję za dzisiaj. Idę solo. Potem przyjdzie Kuba, to pogram z Kubonem.
<laughs> Nie, spoko.
Unlucky trochę dzisiaj poszło.
Nie, no nie, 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 nawet mi się nie chce, nie, nie, nie chce mi się nawet kurwa tego grać. Tak szydziłeś z Bruce'a.
Mi też się Słucham?
Tak szydziłeś z Bruce'a.
Spoko.
No pa, nara.
Cześć. Daj.
Kurwa, ale to ej! Śmieszy mnie to w sumie, bo pamiętam na wyjeździe górskim, przepraszam, nad morzem, był tam taki temat oczywiście, był tiery boosterów, powiedzmy, nazwijmy nas boosterami. Nie do końca jesteśmy tymi boosterami, bo to czasem ja nawet byłem boostowany na tym duo, ale mniejsza o to. Pamiętam, że tam Bartek mówi tak, że no, że faktycznie między mną a Kubonem a Overem, no to Over na pierwszym miejscu zdecydowanie, jako najlepszy. Po czym <laughs> jest coś takiego, dobra, idę grać solo, ale to może nie przez to, że Remek gra słabo w sumie, tylko bardziej może być to przez to, że atmosfera była napięta i czasem nawet ta nerwówka jest, nie? Co to jest? Kowadło artefaktów. No, Overpow był wtedy f***ny, bo mu chatę robią i dostał info, że ma krzywą podłogę i musi dopłacić 5 robotnikom za sfiksowanie tego, mimo że wcześniej mówili, że jest dobra podłoga. A to, wiesz co? To nie jest tak, że masz jakieś ubezpieczenie na takie rzeczy? Że jak ci spierdolą robotę fachowcy, no to jednak zależy, czy bierzesz z jakiejś dużej firmy, bo jak ja brałem podłogi z Belpolu, snajper załoga, załoga, o, Malphite'a mamy też załogi. To jest też załoga, zapaśnik snajper. A, snajper, dobra, samy Sibir. No to ja miałem takich fachowców, że jeżeli przez tam chyba nawet 2 lata coś z tą podłogą się będzie działo, oni muszą mi to naprawić. Dostałem jakby gwarancję, że podłoga jest dobrze położona. Brałem to przez firmę, która mi sprzedała panele, no i mają swoich fachowców. No i tam wiadomo, no nie jest to tanio. Potężny mech. Czy ja chcę to grać? Załoga. Jak działa załoga? Każdy członek załogi zyskuje dodatkową premię. O kurwa, ja muszę tier 3 zrobić. Hyper roll. A po co się gra pod załogę?
Mamy jeszcze protektor i zapaśnik, a zapaśnicy jacy są? Wybierz artefakt generujący złoto, zdobądź Birtu, dziękuję bardzo! Wybierz magnetyczny usuwacz, bohaterowie zyskują 5% swojego maksimum co 4 sekundy. Leczenie wzrasta o 0,5% za każde brakujące 10 zdrowia gracza. Zyskujesz kulę treningową, co 10 sekund wszystkie kukły treningowe zapewniają sztuk złota. Kukła treningowa? Co to jest? Co jest kukła treningowa? Ja ale skipnąłem pierwsze. Dobra, biorę to. Może na Sivir dam tą przekąskę. A, ma Ezreala 2, no to przegramy. Moloch, waga ciężka. Bastion, Pozer. Mentorzy byli spoko, kurwa, no nie wiedziałem, co wziąć. Muszę tutaj pary robić teraz, tak? W parach grać jednostki. Protektor, dobra. I jak myślicie, z czym to grać? Potężny mech, pojedynkowicz. Potężny mech, pojedynkowicz. Gangplanków mam niby dwóch, ale nie wiem, czy ja chcę ich grać. Potężny mech. A potężny mech? Dobra, gramy to załoga, no załoga. Snajper. Jest jakiś snajper? Moc nieskończoności. Co tu wybrać, myślicie? Przywołujesz klona, zdrowie maksymalną maną, klona nie możesz wszystko. Dobra, kurwa, Triforce na Sivir Yellow. Ona musi być w parze z kimś. No wiem, już to ogarniam, już to ogarniam. Nie wiem, czy chcę Gangplanka grać. Waga ciężka, mentor. Jhin jest snajperem. Dobra, tu para, tu para. A też jest snajper, mamy trzech snajperów. Bastion, Pozer. A z czym by się grało załogę? Ze snajperami? Załoga, snajper, tak? Załoga. A Sheny, Sheny. O kurwa, ja skipnąłem Shenów. Strollowałem. Dobra, sprzedaję Gangplanków. Malfajcik. Z protektorami. A, bo Malphite jest protektorem. Tak, dobra. A Shen jest protektorem? Kurde, nie jest. Z pozerem. Protektor Rakan, dobra. Pojedynkowicz upiór. Zmień tytuł, nie wiem, a jaki mam tytuł? A, kategorię. A, wykrzyknik, gamę TFT. Pyk. Może łuk wezmę. Pod Sivir zagramy. Zyskuję dodatkową premię. Za członka załogi nie spadają wraz z poziomem gracza. Dobra, musimy hyperrolki robić, nie? Mentor, Koboko. Mentorzy mówili, że spoko byli. Dobra, no to Jhin. A upiory? Możemy dwa upiory grać. Jakiegoś fajnego upiora. K'Sante może. Akademia Bojowa. Załoga. Snajper, zapaśnik. Duchowy pojedynkowicz, potężny mech. Czerwone wzmocnienie się robi z tego, a tu? Takie, nie wiem, 3% kumulujących się od ataku. Może to? Ta Lucja nas dojedzie.
Muszę inaczej ją postawić. Dobra, Gnara sprzedaję. Bana za kategorię nie ma, nie ma, nie ma. Wiesz, kategoria miałaby znaczenie w momencie, kiedy streamer byłbym baseniarą. Zaraz wam powiem czemu. Bo pamiętam, że na Twitchu kategoria basenowa nie miała reklam. A w innych te reklamy występowały. No i wtedy to robi difa, tak? No bo trochę reklamodawców. Reklamują się tam, gdzie nie chcą. A byłem baseniarą przez krótki czas, to prawda. Najpierw załoga Bastion. Brakuje mi bastionu, no. Brakuje mi bastionu. Mam dwa łuki. Co ja chcę? Różdżkę. A różdżkę bym chciał. Wygramy? Nie. Kurde, słabo idzie tam ta załoga na razie. Jest Shen. A treser potworów, co to robi? To dobre to? Wybierz potwora, którego przywoła Lulu, by walczył z nią. Zobacz PD za każdy walce oraz dodatkowe PD za udział. Da się grać pod tych treserów? Protektor. Potężny mech cat. Załoga. O, Ziggs jest z załogi. Kolej Lulu. Jest Sivir. No dobra, tutaj chyba powinniśmy porolować. Sivir. Jest Shen level 2. Załoga, nie mam załoga. Upiór Kayle. Damy Ginzo. Może to. Czy wygrają tutaj pojedynek? Ta. Usuwa wszystkich bohaterów z planszy i ławki. Zobacz dwóch losowych bohaterów, dwóch losowych bohaterów. Okej, jednostki zaczynają walkę w dwóch tylnych rzędach, rozprawiają walkę z, a zyskują trzy. Aha, w dwóch tylnych rzędach. Podpalony ląd, nie wiem. Zyskujesz kopię każdego bohatera o koszcie 1? Nie wiem. Dobra. W dwóch tylnych rzędach to jest, nie? Czy w ostatnim? Lulu? A miałem protektora dać. Kurwa, protektor miał być. Ja nie mogę tej Lulu grać. Dwa łuki dać na nią? Na Sivir dwa łuki? Serio, widzu? To słabe to jest. Nie wiem, czy mi się ta załoga uda. Ramus, treser potworów. Dobra, ja chcę usunąć Sivir ze składu. Mogę ją wywalić? Czy nie mogę? Ona jest permanentna? Nie mówcie, że jest permanentna, proszę. LW zrób. Dobra, zrobię LW. A jak mogę sprawdzić, jaki mam trade? Czy jak działa mój trade? Czy on działa faktycznie? Zdejmij i wstaw, to możesz podmienić. Ta Lulu, no dalam właśnie ją, dobra. Aj, zły shuriken poleciał. Daj Ziggsa. A, bo Ziggs jest z załogi, ta. Masz rację, masz rację. A jak mogę sprawdzić swojego trade'a? Jaki mam? Czy jest to niemożliwe? Moje traity, chciałem zobaczyć. Nie wiem, jak działa mój jeden trait. Czy ja wziąłem na ostatnią linię, czy na dwie ostatnie? Z lewej masz traity, dobra. A co ja potrzebuję teraz? Wiecie co? A wezmę może armor. Gargoyla, żeby komuś dać. Z lewej masz, tak? Z lewej mam. Gdzie jest to z lewej? Nie widzę, kurde. Ten mieczyk. Mieczyk! Nikosel. Stary, to nic nie leci, nie? Poppy.
Poppy wziąć, myślicie? Czarodziejka gwiazd, waga ciężka. Czy ja mam wagę ciężką? Nie mam. Geniusz strategiczny. Ale mam gówno. Kamerka, co z kamerką? Nie wiem, gdzie te traity sprawdzić. Mówicie, że jakiś mieczyk, ale wiecie co, ja tu mieczyka nie widzę. No przysięgam. Mieczyk. Masz po lewej, ile masz złota? Tu mam złoto, no, na środku. Te kwiatki i obok kwiatków masz miecz. Kwiatki. Obok kwiatków masz miecz. Nie widzę. Powaga. Caitlyn, Akademia bojowa snajper. Ej, dobra, ja wezmę Caitlyn zamiast Gina. Obok mieczyka twojego. A dwa tylne rzędy, dobra, dwa tylne rzędy.
Kolejna walka, kolejny zarobek.
Sivir 3 by się przydała. Musimy rolować chyba potem. Dla Malphitera dać moc. Potrzebuję jednego Malphite'a. Jest Ziggy. Czy ja chcę Rakana dorzucić? Jest taka opcja. Jest taka opcja, że wrzucę Rakana. Akademia Bojowa i to jest Akademia Bojowa. Do tej Caitlyn będzie siedział. Malphite 3. O tak. Malphite 3. Mamy pierwszą trójkę. Dobra, teraz rolujemy dalej, nie? Moloch, Pojedynkowicz, Mentor. Myślę, że Udyra warto brać? Moloch, Pojedynkowicz, nie, nie, Protektora. Jest Sivir, jest Rakan 2, dobra. Jest tu, jest Sivir, okej. No i owoc na Malphitera, ta? Zachowujemy max zdrowia na początku walki, jeszcze 2% w każdej sekundy. Wzmocnicie się będzie obrażenia magiczne na dużym obszarze proporcjonalne do zachowanego zdrowia. Może to, że wybucha. Damy mu to, że wybucha. BUM! Ale to jest za mało, że on wybucha. Oj, ten Volibear mega mocny. Dobra, trzeba dać itemy na niego teraz. Warmoga bym chciał. Wiesz, jak ten teamkom działa, nie mam pojęcia. Potężną i losową nagrodę. Nagroda. Na początek walki do 6 bohaterów z nie więcej niż następująca liczba przedmiotów. 1, to zabawa kopia. Wybierasz jeden z 5 przedmiotów światła, otrzymujesz magnetyczny usuwacz. Dobra, jakoś dajcie mi tą nagrodę, O kurwa. Widzowie, Rakan wchodzi. Co tam jeszcze wstawić? Kobuko? Waga ciężka, Akademia, Armor, Gargoyle. Jeszcze w level do 50 golda? Serio? Aż tak? A co ja potrzebuję znaleźć? A, Twisted Fate'a. Twisted Fate'a, masz rację. Dać Sunfire na tego? Na... Roluj po 3 do chuja. Po trójki. Zapaśnik pozer. Zapaśnik pozer. Nie mam ani tego, ani tego, ani tego. Kurde, nie wiem co brać. Dobra, rolka. Ziggs. Jest Ziggs. Shena i Ziggsa. Upiór Protektor. Dobra.
Farmat 3 Uta mówi, jak to jest, Krzychu, że się kończysz od 10 lat na Twitchu i zawsze jak już by się wydawało, że to koniec, wracają ci większe zasięgi HMHM.
Akademia Bojowa Bastion.
Czekaj. Kurwa. Nie zabijemy tego Garena. Ależ on twardy. Akademia Bojowa Bastion, dobra. Potrzebujemy Giant Belta. Są dwa Giant Belty. Jak to jest, że się kończy, nie kończy? Nie wiem. Tak to jest w życiu streamera. Jest góra, dołek, góra, dołek. My Twisted Fate'a szukamy, ta? Level Krzychu. Mówicie, że level? Ziggs i Blue Buff? Ziggs i Blue Buff. Ale damy Warmoga na Malphite'a, bo on wybucha, zadaje tyle obrażeń w zależności od tego, ile ma HP. Więc Warmog na pewno będzie dobry. Jinx. Sniper. No Jinx jest snajperem. Może Jinx wymienimy, z Caitlyn wymienimy na Jinx. Jest Shen. Kobuko na pewno za tego. Dobra. Dwa Giant Belty. Tutaj cyk. Roll po Ziggsa i Shena. Jest Ziggs. Jest Rakan na Fury. I może teraz co tu jeszcze kupić? Brakuje nam jednego Ziggsa. Jednego Ziggsa nam brakuje. Sunfire daje skałę. Dobra. Braum! Nie wiem, czy warto Brauma kupić. Jest Shen. Jest niby K'Sante drugi. Dobra, nie biorę go. Jest Shen. A to jest Shen 2 XD. Stary, jednego Ziggsa potrzebuję. Aj! Bliziutko, bliziutko. Kolejny Braum. Dobra, wstawię Jinx za Caitlyn. Caitlyn sprzedam. Brauma wstawimy. Jaką masz rangę? Ja jestem nowy w TFT, stary. Dopiero się uczę. Sunfire na skałę, dobra. Sunfire na skałę jeszcze.
Truskaweczki, mniam, mniam, mniam.
Jest X3! Dobra, dobijmy level. I teraz co? Szukamy TF-a? Braum, Braumiarz. Co jeszcze chcemy wstawić? To kowadełko. Weźmy może, nie wiem, łezkę. Dwie łezki na Ziggsa, ktoś pisał. Jest Shen. Guinsoo na Ziggsa. Guinsoo na Ziggsa? Dobra. Guinsoo na Ziggsa. Co jeszcze? To na na więcej obrażeń. Malphite w ogóle 5000 zdymał. Sivir, druga. Ziggs będzie korzystał z Guinsoo. I je na Ziggsa? Wy serio z je? Leona. Czy ja chcę Leonę grać? Akademia Bojowa. Ja mam niby tę Leonę. No dobra, niech będzie ta Leona. Daje nam tam jeszcze Bastion. A nie, bo nie potrzebujemy Leony w sumie. Jest Shen. Jest Leona 2, no dobra, chuj, Leona. I one... Jest Shen 3!
I co teraz mamy w załodze? Wystrzeliwuje rakiety 2,5 każdy poziom gracza. Strzał z niszczyciela planet. Dobra, tu mamy, dobra, kolejna rolka. Co tu jeszcze chcemy? Jinx i TF-a. Roluję, Senna. Sennę sprzedaję. Tym na Shena wrzuć. Dwa Magic Resisty może mu dam. Jakieś rakiety lecą co chwilę, faktycznie. Jeden z załogi. O, jakieś emblematy są, ale nie wiem, do czego służą. Nie wiem, co wziąć. Który item zrobić na Ziggsa? Koronę może wezmę. Akademię? Nie, wziąłem koronę. Koronka. Będzie pokazywana. Jest Jinx 2. Na kogo to? A, tarcza. No to nie wiem, na Ziggsa. Albo na Shena? 25% max HP. Ile ma HP? 3000. No dobra. Niech będzie na Shena. Jona sprzedam. Dymanko jest tym buildem. Na razie. Szukamy TF-iarza, tak? Jako piątego. Albo musi być... Aha, trzy gwiazdki musi mieć. Uuu, to ciężko, ciężko będzie. Co byście wzięli tutaj? Dlatego dziewiąty wbijasz? Nie roluj, dobra. Ej, a może zdejmę owoc z Malphite'a i dam ten owoc na Ziggsa? Czy nie ma sensu taki ruch? Nie wiem, czy oni z tym Volibearem wygrają. Jestem Wolimiś. Co on się tak k***a leczy, nie? Malphite musi mieć, bo to twój jedyny tank. Poza tym robi dużo damage'u. Sniper. Jest Varus! No, jest niby Varus. Zamiast Jinx. Myślicie, że warto tak wymienić? Nie, no, w Jinx level 2 na pewno więcej robi, nie? Na pewno robi więcej.
Serafin jest geniuszem. A ten jest geniuszem? Geniuszem strategicznym jest. To mówicie level? A to może po tej walce, nie? Po tej walce bardziej. Itemy rób. A jaki item? To mam jeden item tylko. Zrób item na Ziggsa. Ten? To? To zrobić? A, ławka. Może to? Shojin. Co myślimy? Warmog na Shena. Warmog na Shena? Czy Shojin? Kurwa, wezmę Shojin. Dobra, wziąłem Shojin. O kurwa. Nie wiedziałem, co wziąć. Ta, na Ziggsa ten item. Ja muszę level iść. Mogłem już w tej walce iść w level. Mogłem iść w level. Odpadam? 1 HP. Dobra, czego my szukamy teraz? Lee Sina mam dać? Serafin. Ja nie wiem, czego ja szukam. TF-a. Varus. Jest Twisted Fate! Ale on nic nie daje. Daje, przytaj. A, 5% statystyk za każdego członka załogi. No dobra, trzecie miejsce. Sam przegrałeś tę grę. A myślisz, że ta załoga to w ogóle jest sens? I tak git.
Przyjmij podkreślenie mówi 3 to i tak git jak na twoje myślenie w tej grze a ok.
A, bo z Grivi czeka. Kurde, dobra, jeszcze jedno bym zagrał z Grywu. Po tej, dobra? Po tej zagram. Po tej będziemy grać. Po tej będziemy grać.